Hejo, witam was w dzisiejszym vlogu o godzinie ósmej. To będzie taki mega luźny vlog, więc zapraszam.
Dobra, <clears throat> ja się trochę ogarnęłam, zjadłam śniadanie i będę teraz jechać do Jeleniej z siostrą do sklepu, więc mm, odezwę się do was już jak wrócę pewnie. Więc wróciłam ze sklepu i mam tylko cztery rzeczy. Zrobiłam taki mały yy, ten haul. Więc tak, papiery do pakowania <laughs> prezentów na święta, bo ja byłam w sklepach z siostrą. I jak ja zobaczyłam te wystawy już świąteczne z rzeczami świątecznymi, to ja już wiem, że ja niedługo, jak tam zawitam do tych sklepów, to ja zrobię haul świąteczny. Poczekam do grudnia jeszcze, no bo przydałoby się. Ale papiery już kupiłam. I kupiłam takie laski Candy Cans, czy jak tam się czyta. Ja kocham święta, serio. A, no i kupiłam yy, kalendarz, taki plener sobie, bo mi jest potrzebny. Mega ładny. Tutaj ma taką linijkę. Tutaj jest takie na imię. No i są miesiące, wiadomo, ja zaczynam od y, listopada, proszę, November mamy. I co? I tutaj dalej już później jest jakieś na notatki, coś tam, naklejki jakieś są. Tutaj są jakieś takie do odrysowywania. No i jakieś takie, że można sobie coś wsadzić i tutaj nie wiem na co to jest, jak to się wkłada. Tak od góry się wkłada na hajs, nie wiem, czy coś, no. Więc ogólnie mega ładny, ma gumeczkę tutaj, proszę bardzo. Fajny, fajny, podoba mi się. No i tyle. No i kupiliśmy jeszcze czajnik do domu. Kupiłyśmy czajnik, no bo nam się zepsuł, więc w domu będzie nowy czajnik.
No, ale jak ja byłam w tym sklepie i ja zobaczyłam te bombki, ozdoby do domu świąteczne, papiery, to ja już po prostu wpadłam w szał i ja będę się już teraz tylko nakręcać na święta. Ja już będę planować święta, a jest listopad. Dopiero było, wczoraj było Wszystkich Świętych. Ale ja, no ja kocham święta, Boże Narodzenie, po prostu to jest ten czas. Ja będę gotować, piec, pakować prezenty, jak, no kocham po prostu, uwielbiam. Ubierać choinkę. Więc będę chyba robić vlogmasy. Więc zapraszam w grudniu na vlogmasy. No, a teraz wezmę się za ogarnianie pokoju, bo mam bałagan. I, um, i tylko, że najpierw się przebiorę, bo jestem jeszcze w ubraniach ze sklepu. Ogarnę w pokoju i co, wezmę się trochę za planowanie. To to mi był ten notes, kalendarz, jak zwał, tak zwał, bo chcę porozplanować sobie mm, filmy dla was, moje misiaczki i co? No i więc wezmę się trochę za robotę. Moje sprzątanie właśnie tak wygląda. Przekładanie z miejsca na miejsce. Ale biurko już ładnie wygląda. Kurze i podłogę robię później. Na razie wszystkie rzeczy. To w ogóle bym gdzieś wydupczyła. Bo to jest od paznokci, to jest od tego, od frezarki. Ja bym to gdzieś stąd wywaliła, bo mi to tam przeszkadza. Wsadzę to... Wsadzę, wsadzę, kurde. Wsadzę to za szafkę. O tam, to jest w ogóle skarbonka, ale tam ja tam mam rzeczy, których nie używam. I właśnie to pudełko tam wrzucę, bo no tu jest biurko. Jeszcze to muszę wynieść na dół i to z perfum jakiś, to później. Właśnie tak przekładam. To jest w ogóle dostane. Ja to dostałam, jak miałam, nie wiem, parę miesięcy. I to zrobiła dla mnie koleżanka mamy. I ja to mam do tej pory. To ma dwadzieścia lat prawie. Tu jest mój dziadek, babunia. Ym, a tutaj jest kąt ćwiczebny, którego nie używam. O, coś tam spadło. I właśnie... Yy, I to se tu leży. I czasami to wyjmę. Dobra, sprzątam dalej. O, tak by the way, to ja kocham te lampy. One są jak lustro. I one jeszcze tak ładnie świecą. No ja po prostu je uwielbiam.
Już prawie posprzątałam. Tutaj pięknie pościelone łóżko, tam w kącie też już jest porządek. Tutaj też. Jeszcze tylko ta szafka, bo to są rzeczy do wyniesienia. I na biurku też już jest porządek. Jeszcze trzeba tylko zetrzeć kurze i posprzątać podłogę. Ogólnie teraz kilka ciekawostek o mnie. Uwielbiam myć okna. Tak sporadycznie, ale lubię. To jest coś ze sprzątania, co mi sprawia przyjemność. Lubię myć okna. Jak są takie brudne i je myjesz i nagle widzisz, zaczynasz widzieć świat z zewnątrz. To to. Drugi śmieszny fakt. To to, że nie potrafię dbać o krzaki. I jedyny kwiat, który ym, u mnie żyje, to jest ten oto kaktus. E, nie podlewałam go pół roku, więc przydałoby się go podlać, bo tutaj zsechł się. No ale nie zgnił. Żyje, więc się zastanawiałam ostatnio, czy on nie jest sztucznym. Nie no, ale chyba nie. <laughs> Bo serio już długo go nie podlewałam. No, więc tak, to jest takie mini e, fakty o mnie. Więc ogólnie tu już jest porządek, tutaj też ładnie, pięknie. Już odkurzacz przyniosłam. Tutaj też pościelone łóżko. No to co? No i git jest chyba. No, mi się wydaje, że jest, że jest wpyte. Trzeba jeszcze odkurzyć, umyć podłogę i będzie git.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I
No i git, skończyłam, kurde. Nie wiem, ile mi zajęło. Ten pokój jest fajny, jeżeli chodzi o sprzątanie, bo jest mały. Eee, I nie trzeba długo sprzątać. No bo co ja mam tutaj w tym pokoju, no do posprzątania? Szafkę, biurko, łóżko i podłogę.
Tam jest już przygotowane. O, przewróciło się. To jest już przygotowane. Hi. Do mojego tutaj ogarniania rzeczy. Tam, proszę bardzo, szafka ładnie z książkami, też już posprzątana. Tam leży Zenek i moja gitarka, <laughs> ukulele. E, tam buty są, to ten. Tutaj łóżko, proszę bardzo, ładnie, pięknie. Tam moja torba, też muszę właśnie w niej posprzątać, bo tam jest syf i kiła i mogiła. No i tyle, no w tym pokoju nic więcej nie ma, no. Więc witam Was w sprzątaniu mojej torby. Więc co my tu mamy? Dezodorant, to on ma tam być. Um, jakaś biżuteria, kolczyki. To też zostawię, bo to się przydaje. O, spinki, proszę bardzo. Drobniaki. Teraz tak, tu są jakieś kartki, ja nie wiem, co to jest. A, to była deklara- deklaracja maturalna, ale ona się już nie przyda, więc ona jest do wywalenia. Bilety. Um, jak byłam w Gdańsku z kuzynami. Bo ja jej nie rozpakowałam jeszcze chyba po ostatnim wyjeździe. To są takie mini gumeczki, jak do warkoczyków. Krzyż. Nie mam pojęcia, co on tu <laughs> robi. Musiał wpaść mi skądś z pokoju. Bo to jest krzyż zrobiony przez mojego tatę. Z taką żywicą epoksydową. Nie wiem, skąd on się wziął w mojej torebce. On też jest gdzieś indziej, muszę go dać. Kauczuk kupiony y, przez mojego kuzyna dla mnie. Y, ja go miałam w szufladzie, też nie wiem, co on robi w tej torebce. On też musi iść gdzie indziej. Y, słuchaweczki bezprzewodowe. Y, gumka. Powerbank z naklejką z Biedronki. Gry właśnie, bo byłam u znajomych i one też, te gry też nie powinny być w tej torebce. Kostka od ładowarki, której tej kostki ja już nie używam, bo ja mam inną, ale jak mi się przydaje nieraz, to ją biorę. Kabel. To to może tutaj być sobie. Proszę bardzo, plastry, bo ja wiecznie obcieram sobie stopy. Śmierć po knopersie. Gra. Bilet z Heliosa.
Pomadka z Nivei. Nivea? Moje hasło i login yy, do sprawdzenia wynik z matur. Fajnie. To nieprzydatne już też jest raczej. Biżuteria następna. Właśnie ona była w takim czymś. W jakieś włosy. I to mi się rozwaliło i to się otworzyło i dlatego wypadło. Dobrze. Gdzie jest pokrywka od tego? Tutaj. O, to było w czymś... A, bo ta pokrywka się połamała, no to już wiemy. To było w czymś takim. Ym. I paznokieć żelowy, który mi kiedyś odpadł. Fajnie. No i już tutaj nic nie ma. Trzeba tutaj teraz powkładać te rzeczy, które mają tu być, tamte gdzieś poodkładać na miejsca i tyle. No więc um, idę gdzieś dać te rzeczy, podkładać je na miejsca i muszę się wziąć trochę do roboty tam na laptopie. Teraz przerwa na obiad, zupkę, bo siostra zrobiła. Dobra, dobra, polecam. Chcę jeść zupę, a nie wzięłam łyżki. Zarąbiście po prostu. Life. Sarah's, Sarah Lives? Sarah's Life? Nie wiem. Tak przy okazji szamania zupki, to zapraszam na mojego Instagrama, TikToka. Subujcie kanał, dawajcie lajki, bo ja naprawdę lubię nagrywać te filmy. Ja kończę tego vloga. Idę oglądać Spidermana No Way Home, bo co nie jeden Spider-Man to trzy. Fajniej, lepiej. I co? Do zobaczenia w następnym vlogu, misiaczki.